Dzień dobry. Jestem w Zielonej Górze. Taki mały suplement do mojego filmu o utworzenia przejazdów rowerowych przez Aleję Niepodległości na Inorondzie. Zobaczcie. To jest jedna z główniejszych ulic Zielonej Góry. Jest przejazd dla rowerów. Są znaki ustąp pierwszeństwa. Rowerzysta musi się do nich dostosować. W Inowrocławiu, skoro są stopy, po prostu tej wielkości można ustawić stop.